Czwartek, 11 listopada. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Królestwo Boże nie przyjdzie dostrzegalnie. Królestwo Boże już jest pośród nas. W Kościele, pośród nas. Przyniósł je na ziemię Chrystus. I to Królestwo Boże jest w każdym z nas, w każdym człowieku. Jest w oczach starszej, schorowanej kobiety. Jest w oczach kapłana posługującego sakramentalnie. Jest w wierności małżeńskiej. Jest w radości uśmiechu dziecka. Królestwo Boże jest w nas, a my cały czas szukamy, a my cały czas potrzebujemy dowodów. Tymi dowodami jest właśnie owoce znoszenia choroby przez tą starszą, chorą kobietę. Tym owocem jest właśnie Królestwo Boże, jak ona potrafi nieść ten krzyż. Owocem Królestwa Bożego w posłudze kapłańskiej jest to, że jego posługa przynosi owoce poprzez nawrócenia, przemianę ludzkich serc, zbliżanie człowieka do Pana Boga. Owoce Królestwa Bożego w relacjach małżeńskich, kiedy po 5, 10, 15, 30 latach małżeństwa jest cały czas ta sama niegasnąca, piękna miłość. Owocem Królestwa Bożego uśmiechu, radości dziecka jest to, że ma szczęśliwy dom, kochających rodziców. Moi kochani, nie szukajmy innych dowodów. My budujmy to Królestwo Boże tutaj na ziemi, w naszych codziennych relacjach. Bo my jesteśmy takimi ludźmi, którzy potrzebują namacalnie coś zobaczyć, dotknąć, doświadczyć. Ale to wszystko, co my widzimy w naszym życiu, te przykłady, które wymieniłem, są prawdziwym znakiem, namacalnym znakiem Królestwa Bożego w naszym życiu. Czego jeszcze potrzebujemy? Jakich znaków? Chyba że nie wnosimy tego Królestwa Bożego w nasze życie. Nie ma go w mojej posłudze kapłańskiej, nie ma go w moim życiu rodzinnym, w relacji małżeńskiej, nie ma go w niesieniu mojego cierpienia, bo tylko narzekam, bo tylko jęczę, bo tylko cały czas kombinuję.
I to mnie nie cieszy, to mnie nie raduje, ja nie widzę nic pięknego w tym. Żeby były owoce, potrzebna jest miłość. Tak jak w ogrodzie, kiedy ogrodnik pielęgnuje, dba o drzewka, o krzewy, o rośliny, dogląda, nawozi, podlewa, usuwa chwasty, ono wydaje piękne owoce. Tak w naszym życiu, w naszych relacjach, jeśli my troszczymy się o to, co jest w nas, o naszą relację, o drugiego człowieka, to te owoce są coraz piękniejsze. Moi kochani, to od nas zależy. To my budujemy tu na ziemi Królestwo Boże. Jezus swoją osobą, kiedy przyszedł na ziemię, dał tylko fundament temu. A cała budowa Królestwa Bożego jest w naszych rękach. Budujmy to, co jest piękne, budujmy to, co Boże. Budujmy Królestwo Boże tutaj na ziemi. Z serca wam wszystkim błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi kochani, dzisiaj 103. rocznica odzyskania niepodległości. Zachęcam i zapraszam was do tego, abyśmy właśnie w naszej ojczyźnie, w naszych relacjach pośród nas, w naszych domach, w małych ojczyznach, miastach, budowali też Królestwo Miłości, Królestwo Niebieskie, Królestwo Boże. Pamiętajmy też o modlitwie dzisiaj za naszą ojczyznę, za rządzących, za rodziny, za Kościół, za naszą wiarę. Dzisiaj potrzebujemy tego. Szczęść Boże, do zobaczenia, do jutra.